Witam ponownie, Kuchnia Radosława. Dzisiaj postanowiłem, już od dłuższego czasu mi chodziło to po głowie, zrobić, no umówmy się, coś szybkiego, smacznego i takiego, co smakuje jak z chip shopu. Mam na myśli zrobienie fast fooda. W tym celu udałem się do sklepu i zakupiłem produkty typu frytki. To już frytki kupiłem takie, zależy. Masz ochotę na, nie wiem, proste, kup sobie proste, cokolwiek. Ja takie sobie kupiłem. Mam tutaj jogurt naturalny. Mam tutaj pochlastaną pierś z kurczaka. Ona jest już gotowana. Dobrze. Jest to mrożona. Cebula. Mam cebulę. Pomidory. Kupiłem takie pomidory, a nie inne. Nie jestem jakimś tam specem od pomidorów. Pomidor pomidorem. Ogórek też zielony. Tylko to wiem o ogórku. I mam tutaj jeszcze produkt sos czosnkowy, majonez czosnkowy. Jego użyjemy tylko trochę. I tak, <clears throat> to będziemy wszystko przyrządzać. Mianowicie kurczaka obsmażymy na patelni, cebula, pomidor, ogórek, to i to. To będzie w zasadzie sałatka. Umówmy się, sałatka. No i wiadomo, frytki, bez frytek nie ma fast fooda. Można by powiedzieć, że będzie to coś w rodzaju, jak oni to nazywają, lahmaczun, tak? Bodajże jest to turecka potrawa, aczkolwiek mogę się mylić, jeżeli tak, no to łapka w górę, subskrypcja i komentarz. No i tak, nie będzie tutaj za dużo pokazywania, no bo umówmy się, nie będę pokazywał, jak frytki w piekarniku się robią, nie będę pokazywał za dużo, jak obsmażać kurczaka na patelni, no bo przecież to nie jest jakaś filozofia. Czy też jak kroić produkty na sałatkę, czy mieszać to wszystko potem z tymi jogurtami i majonezami czosnkowymi. No tak, majonez musi być. Także wezmę, przyrządzę to jakoś tako i pokażę, jak to mniej więcej wygląda. No ale każdy chyba się już spodziewa, jak to będzie wyglądać. Także, tak jak mówię, zrobię to, ogarnę, przygotuję i wrócę. Mam tutaj już przygotowaną prawie sałatkę, znaczy prawie przygotowaną. Wziąłem ją tutaj, pokroiłem w takie kawałki, no jak widać, ogórek pokrojony jak pokrojony, pomidor. No co, no nie będę mówił i uczył, jak się kroi warzywa na sałatkę. <clears throat> No. To dodamy potem. Na razie tutaj dodałem jeszcze do tego sól, pieprz i garn tego czosnku w proszku. Dużo czosnku, bo to z tego ma być czosnkowy sos, także dużo czosnku dałem sproszkowanego. Jak ci się chce, możesz dać sobie zwykły czosnek, mi się nie chce.
No i poczekam, aż się to przeżre, przegryzie. Przede wszystkim soki. Chcę, żeby się soki wytopiły, które będę musiał potem albo wypić, albo wylać. Nie będzie dużo tych soków, ale zawsze coś. Ponieważ nie chcę, żeby ten sos był wodnisty. Nie chcę, żeby frytki się zrobiły wodniste. No i tak to będzie z tą sałatką wyglądało. Tutaj mam już patelnię przygotowaną na piecu. Już się tutaj piec grzeje. To jest patelnia z wczoraj. Dodałem trochę oleju nowego i ten, co jeszcze tutaj zrobiłem? Przyprawa do kurczaka. Dużo przyprawy. Dałem do oleju już tej przyprawy, żeby się ten przygotowała. I to wszystko tutaj. Wezmę, wsypię na to wszystko to tutaj, tego kurczaka, tak? No i będę smażył go na tej patelni, na tym oleju, bo to ma być jak fast food. Tak. Tutaj oczywiście jeszcze nie pożałuję, bo też musi być nawalone tych przypraw tutaj. Naprawdę. To ma wyglądać i smakować jak taki z ketchupu, znaczy z ketchupu, z chip shopu, przepraszam. No i zostawię to tutaj na tym, niech się to robi. Przyjdę, potem dodam jeszcze więcej tych przypraw. Tutaj piekarnik już się rozgrzewa na frytki. Elegancko. <clears throat> No i tyle. Zacznę to smażyć i potem wrócę. No, kurczak nam się już tutaj przysmaża. Na razie dałem na małym ogniu, żeby, bo tak jak mówię, on był zamrożony. Dałem na małym ogniu, żeby, nie wiem, nie spalił się po prostu za szybko, tylko się trochę odmroził i tam doszedł do siebie. Jak widać, kurczę, kolor ma to taki apetyczny nawet. Tak jak faktycznie w chip shopach, czy w jakichś tych kebabowniach, cokolwiek. O, proszę bardzo. Także myślę, że to będzie idealnie smaczne. Mięso przynajmniej. Nie wiem jak frytki, nie jestem zwolennikiem, czy tam fanem frytek z piekarnika, bo z nimi zawsze są jaja. Przynajmniej w moim przypadku są jaja. Może wynika to z tego, że mam jakieś, nie wiem, problemy z robieniem tego. Jest to zbyt trudne dla mnie. No ale trudno. Zobaczymy, jak to wyjdzie teraz. No nie wiem, nabiera to jakichś tam fajnych kolorów. Włożę to i teraz wezmę, zwiększę tą temperaturę na tyle. I tu też. Pyk, do góry o jedno. Czyli tu będzie w zasadzie duży ogień teraz, znaczy temperatura. I tam też będzie dość ciekawie. Tutaj mamy już przygotowane to wcześniej. <clears throat> Słuchajcie, to nie jest problem, tak?
Warzywa, wiadomo, można kupić w sklepie, wyhodować cokolwiek. Kurczak, jak nie taki jak ja, co miałem mrożony, pokrojony, ugotowany w kostki, kawałki, no to można kupić albo, nie wiem, zabić kurczaka i sobie sfiletować cokolwiek. Majonez, no nie wiem, nie masz majonezu, trudno, zrób sobie. Nie wiesz jak, też trudno, dowiedz się, nie moja sprawa. Ja tylko daję przykład, jak można sobie zrobić dość pyszny i smaczny i duży posiłek za co, ile mnie to wyszło? 2,5 funta. 2,5 funta mnie to kosztuje, to jest w przeliczeniu co 12 zł, niecałe, cokolwiek, tanio i dużo i tak jak w chip shopie. Także ja to zostawiam, niech się to tutaj jeszcze robi, tam smaży wszystko i wrócę, jak będzie w zasadzie gotowe. Dobra, jedzonko nam się już prawie zrobiło. Tutaj jak widać mam dwie warstwy. Pierwsza warstwa to jest jogurt naturalny, jest na dole, a druga warstwa dodałem tego sosu, tego czosnkowego majonezu i tutaj widać. Można powiedzieć, że jest pół na pół. Ja to wezmę, wymieszam zaraz i będzie idealnie gotowe. Tutaj mamy kurczak już tak wygląda. Można powiedzieć, że wygląda dość apetycznie, pachnie też apetycznie i smakuje pewnie też apetycznie. Nie próbowałem, ale nie muszę, bo <clears throat> wiem, że jest apetycznie. I frytki się zrobiły. Wezmę je, wyciągnę już z tego piekarnika i te na talerz wysypię. Tak one wyglądają, wyglądają dość dobrze, elegancko. I cyk na talerzyk. Więc tak, najpierw daję frytki. Schowam. Najpierw daję frytki, potem dam mięso i na samym końcu dam właśnie tą sałatkę całą, którą sobie tutaj zrobiłem elegancko. I w zasadzie to wszystko. <clears throat> Zaraz pokażę, jak to będzie wyglądać na samym końcu i lecimy. I podano do stołu. Tak to wygląda, smacznie pachnie i jest dużo tego. Tak jak mówię, przy łącznych kosztach wydatku w dzisiejszych czasach jest to super inicjatywa na Just Eat czy Uber Eats. Można to samemu przyrządzić w krótszym czasie nawet niż dostawa. <clears throat> Normalnie trzeba by było zapłacić z 5-6 funtów za to, tutaj to kosztuje połowę z tego, plus oczywiście prąd i tak dalej, i tak dalej. I tak się zaoszczędza, ma się swoje, wie, że nie ma niespodzianki w środku. Także powodzenia w przygotowaniach i polecam naprawdę. Smacznego. Nara, hej.